Cześć, to matix, a to kolejny odcinek z Gothica na edycji rozszerzonej. Kontynuujemy zadanie Złoty Miecz. Bartolo opowiedział mi o wojowniku, który posiada złoty miecz. Podobno właściciel przez swoją bezmyślność został zabity przez zębacza. Muszę poszukać tych bestii w okolicy starego obozu. Może miecz wciąż gdzieś leży. Znalazłem właśnie w ostatnim odcinku ten miecz. Nie wiem, czy on jest... On pewnie jest w pozostałych, bo ten miecz jest z złota, a złoto jest kruche. Wiesz, to z Minecrafta wiadomo, co jest lepsze, miecz z kamienia czy miecz ze złota? No oczywiście, że miecz z, z kamienia. Gdzie jednak Minecraft uczy. <laughs> Kiedyś miałem taki inny kanał, nie wiem, cztery lata temu, tam właśnie Minecrafta nagrywałem. Może kiedyś na jakiś Prima Aprilis wrzucę jakiś stary film na ten kanał. A teraz, <clears throat> no co, wracamy. Jeszcze mogę sprawdzić, co tutaj jest, no bo w sumie to czemu nie. Zapisuję na czwóreczkę. Młotek, napój, miodowy tytoń, lekka sakiewka, młotek i jabłko, którego niegdyś tak poszukiwałem, a teraz mam ich sporo. Znalazłem także kilka ciężkich sakiewek ostatnio, czy można je otworzyć? Pytanie tylko, gdzie one są. Na pewno nie w żywności. Sakiewka Glena. Chwilę, kto to był Glenn? Pamiętam to. Wow. Pamiętam to imię Glenn, ale nie potrafię sobie przypomnieć skąd. No nie wiem. Nie no, wrócę teraz do starego obozu, ale najpierw... Najpierw idę tutaj. A ta sakiewka Glena... Kurczę, ale gdzie był Glenn? Naprawdę nie pamiętam. W kopalni chyba, nie? Tak, w kopalni. I ta sakiewka Glena... Chyba miałem ją oddać. A nie oddałem. Tutaj mamy jakiegoś człowieczka, z którym miałem porozmawiać teraz. Więc obudźmy go jeszcze raz. Toma. Ale on nie chce współpracować.
Kim jesteś? Nazywam się Tom. Jestem myśliwym. Na co polujesz? Głównie na przeróżne gady. Pełno tu jaszczurów i topielców. Skóry i pazury sprzedaję do starego obozu. Jeżeli chcesz, mogę od ciebie odkupić skóry węży i topielców. Przynieś mi przynajmniej dziesięć sztuk, a dobrze ci zapłacę. No niestety ja nie wiążę swojej przyszłości ze myśliwe, myślistwem. Nie jesteś stary za myśl, na myśliwego. Może trochę, mam już sześćdziesiąt lat i chyba zostanę już w tej kolonii do końca swoich dni. Nie no, dwa... Jak długo tu jesteś? Jakieś pięć lat. Będę polował, dopóki będę miał siły. Ciekawe, czemu nie dołączę do żadnego z obozów, zwłaszcza że no jest obóz myśliwych. I teraz jak będzie szybciej? W lewo czy w prawo? A wiecie co, pójdę tędy, przy okazji mogę załatwić sprawę tego towarzystwa przy ognisku. Mam nadzieję, że oni nic nie będą chcieli mi zrobić. Nie wiem, czy z nich tam trzeba iść razem z Grimem do nich? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie chcę naprawdę walczyć z krwiopijcami, ale no już zrobię to. O, ale nie, nie tak. Mieczem trzeba wojować, bo to jest lepszy. Trzeba po prostu zabijać wszystko, co spotkam na swojej drodze. Nawet nie chodzi mi o to, żeby po prostu karczować świat z potworów, ale chodzi mi o to, żeby systematycznie je zabijać i zdobywać doświadczenie. Bo już to nie jest okres, gdzie ja unikam wszelkich potworów, bo są silne. Teraz to potwory powinny unikać mnie, bo ja jestem silny. No wiadomo, jeszcze zębacze no są na takim poziomie dla mnie, że ja jeszcze, jeszcze ja ich unikam, ale takie właśnie krwiopijce, ścierwojady, kretoszczury to naraz powinienem ja zabierać. Hej, co wy tu robicie? No bo siedzą tak sobie tutaj.
Za Gom...
Co tu robisz?
Szukam ciszy i spokoju, więc spadaj stąd.
Aha.
Za Gomeza!
Dlaczego siedzisz tutaj, a nie w obozie?
Czekam, aż mój przyjaciel wróci z kopalni. Jest mi winien parę bryłek rudy. Nie mogę się pokazać w obozie bez rudy. Nie stać mnie na zapłacenie za ochronę, a wolę nie ryzykować życiem.
Jak się nazywał twój przyjaciel? Dany. Spokojny gość. Powiedział, że wkrótce wykopie twoją normę i pojawi się w obozie. Czekam i czekam. Nie wiem, usunął się dialog. Mam nadzieję, że nie wpadł w... nie wiem, w tarapaty. Nie zdążyłem przeczytać. Jeden z kopaczy siedzących przed starym obozem zdradził mi, że czeka na kumpla, który wkrótce miał wrócić z kopalni. Coś go jednak powstrzymuje. W sumie to mógłbym go poszukać, gdy będę w starej kopalni. No niestety ja byłem w starej kopalni i nie znalazłem żadnego danego.
Pewnie masz rację.
No ale teraz sobie wrócę do Bartolo i oddam mu złoty miecz. Mam nadzieję, że zarobię za to jakieś niezłe pieniążki.
W dzisiejszych... Od razu. To się już więcej nie powtórzy.
Pewnie masz rację. Masz rację.
To nie mój.
No fajne jest ten Extremo, że jest w tym Gothicu, ale niestety no prawa autorskie nakazują mi, właściwie zakazują mi dłuższego stania tam.
To się chyba nie Działo się. Mam już dość tej...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Znaczy ja to mogę pokazać w filmie, ale wtedy bym musiał wyłączyć zarobki, a ja chcę zarabiać. Choć nawet jeśli to są grosze, to chcę zarabiać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jeśli myślisz, że...
Po co ja tu przyszedłem? Do Bartolo miałem iść, a Bartolo jest... No nie wiem gdzie. A może ci coś nowego?
Witaj.
Hmm. Arto przecież tak sobie...
Przy...
Tak sobie gadaliśmy razem fajnie. Gdzie może być Bartolo?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeśli myślisz, że... Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie mój problem.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No bo tu go nie ma. A tam normalnie jest.
Myślałem, że to...
To się już więcej nie powtórzy.
Po prostu musiałbym się przespać do rana.
Pewnie masz rację. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tak to będę musiał go szukać. No dobra, no poszukam go.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, tutaj są ci kucharze.
Za Gomez!
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Gdzie może być Bartolo, no?
W dzisiaj...
Pewnie gdzieś się tu kręci w zamku.
Kiedyś takie sprawy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, nie będę go szukał, tylko się pójdę przespać.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinien...
Tak długo jak mnie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem,
Nie powinien...
Jeśli myślisz,
A bo już powoli mam dość tej muzyki, bo ją słyszę co chwilę.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
ludzie zawsze gadają.
Do jakiegoś domu sobie wejdę po prostu i się wyśpię. No. Zwłaszcza, że do Grahama mogę, bo mi nie, nie przeszkadza.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Lepiej się do tego nie mieszać.
ludzie zawsze gadają.
O rano go chyba tam jeszcze nie będzie.
To się chyba nigdy nie skończy.
To się już więcej nie
Aha, Grim jest tutaj.
Nigdy się
I nie chce ze mną gadać.
Kiedyś takie
Dobra, uciekam stąd, bo...
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam prawo umieszczać w filmie krótkie kawałki, ale...
Zawsze to samo.
Nie mój problem.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No ale właśnie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
Czekaj.
Nie chciałbym.
Jest Bartolo.
Niektórzy
Co mi da za miecz? Bo może być fajna nagroda, zwłaszcza że on jest taki wysoko postawiony dość gość.
Jeśli myślisz, że...
Ile ja mam pieniędzy?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Musisz uważać.
dwa tysiące siedemset.
Lepiej się do tego nie mieszać. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Witaj, przyjacielu.
Mam tu pewien miecz. Wow, pięćset dostałem, trzy, dwa jakieś przedmioty. Co? Naprawdę ci się udało? Jak widać, mam tutaj miecz w całej okazałości. Nie znam się na kowalstwie, ale ostrze chyba nie jest zbyt zniszczone. Jaką cenę proponujesz? Dam ci pięćset bryłek rudy i kilka mikstur. Umowa stoi.
Mam już dość tej paplaniny.
No okej, i tym oto sposobem mam misję... No nie no, znowu dostałem jakąś misję przyjaciel z kopalni.
Tylko zachowaj to dla siebie. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Żeby mogło się to wyłączyć, no.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A ja bym porozmawiał z tym Steve'em.
Mam już dość.
A oni nie chcą tym razem ze mną gadać.
To się chyba...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No nie wiem, jak teraz nie było mojego głosu, to znaczy, że wyciszyłem całkowicie ten fragment filmu, w którym słychać tą muzykę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam już dość tej paplaniny.
Ponieważ tak, już zamieściłem cały film specjalnie z tym utworem i tam nie zarabiam na nim, tylko zarabia ten, który zgłosił prawa autorskie. A ja jednak, tak jak mówię, chcę zarabiać, nawet jeśli to są grosze. I wytnę na tę, tę, tą minutę, załóżmy. Chcę mieć po prostu jakąś tak motywację do kręcenia, bo tak. Ja wiem, że was, że wy jesteście motywacją, wy, widzy, widzowie.
Ale wiecie, no, pieniądze są najważniejsze w tym życiu. Znaczy, nie najważniejsze, tylko jakby to powiedzieć, bo są rzeczy ważniejsze oczywiście, jak zdrowie. Ale ciężko się obejść po prostu teraz bez pieniędzy, bez pieniędzy. I zawsze tak było. W sumie. No nie no, jak był handel wymienny, to było inaczej. No ale wiecie, no jak ja mam teraz na tym moim YouTube'owym koncie, zresztą nie będę wam mówił ile dokładnie, ale no, nieważne, nieważne, nie było tematu. Chciałbym teraz zrobić to zadanie przyjaciel z kopalni, ale no nie wiem jak się za to zabrać. Nie wiem, czy idę do tej kopalni, ale nie będę tam wchodzić. Nie wiem, czy tam wchodzić. Znaczy będę musiał pewnie tam wejść, nie chcę tam wchodzić, ale będę musiał. Swoją drogą już kolejny level blisko. Dziesiąty. Nie wiem, sprawdzę co mam zrobić, bo to się, to się dziwnie wygląda, no. Przyjaciel z kopalni. Bardzo fajnie to rozpoznaje mowę. Uwaga, zaraz się dowiem, jak wykonać questa przyjaciel z kopalni, bo jestem w starej kopalni, ale nie ma tam nikogo takiego. Okej, nazywa się Dany, znalazłem go. Czyli on jest w kopalni, to muszę poszukać w kopalni. Ale kolejny odcinek bez y, misji fabularnych, a ja już jestem głodny tych misji. Wspominałem o tym chyba w, w ostatnim odcinku, że już mam dość misji pobocznych, już chcę wreszcie zrobić coś ważnego dla y, tego tutaj świata pod, pod, pod barierą, w której teraz nie widać zresztą.
Dla siebie inni nie powinni wiedzieć.
Te misje takie są najbardziej intrygujące, najbardziej ciekawe, fabularne. Tam dużo się dzieje w nich.
Pogadajmy lepiej.
A poboczne to jednak łażenie jest głównie.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Już muszę powiedzieć, że naprawdę edycja rozszerzona. Nie wiem, czy to nie jest najlepsza modyfikacja, w jaką grałem. Returning... No było dużo nowości, ale trudny był strasznie dla mnie. Nie wiem, może źle zrobiłem też, ale szkielety głównie były strasznie trudne. I nie przy... po prostu nie miałem przyjemności grając w tą grę, a tutaj... Tutaj wstaję rano i chcę grać w Gothica. O, jest Glenn. Przy okazji.
Zak-
No, trzydzieści bryłek zysku. Czy to razem nie należy do ciebie? A więc moje wytrychy na coś się przydały. Dobra robota, chłopcze. Też piszcie, czy udawać ten głos, tak? Czasami mogę spróbować. Ale też nie chcę cały czas, bo to niszczy, niszczy trochę głos. Znaczy, nie niszczy głos, tylko sprawia, że jest słabszy i potem mam taką chrypkę. A że nagrywam na przykład cztery odcinki dziennie, sześć odcinków dziennie, no to normalnym jest, że ten głos chce, żeby był najbardziej, najjaś-, najbardziej korzystny. Tutaj pewnie danego nie będzie. Ja nie pamiętam w ogóle kogoś takiego jak Dany z tej kopalni. No okej. Takimi działaniami to sprawdzę, że o mnie tam też zapomną niedługo. Głupio też to wygląda w tej kolczej kolczudze, ale... W tej kolczej... Jak to się nazywało? Dokładnie. Kolcza... Kaptur kolczy, Boże, co ja gadam. Kopacz. Kopacz. Kopacz, kopacz, kopacz. I tutaj jest Alef. Yy, danego tu nie ma. Tutaj trzeba pamiętać, że muszę szukać wśród kopaczy i tylko wśród kopaczy. I tak niedługo będę... W sumie niepotrzebnie to teraz przełaziłem, bo i tak niedługo bym wracał do tej kopalni, ale wynika to z takiego mojego pewnego poczucia, żeby zrobić wszystko, zanim zacznie się coś robić. Ja na przykład chcę mieć wszystko z tych misji zrobione i dopiero potem zacząć kolejne. Oczywiście białego wilka nie zrobię. Albo zrobię. Mam punkty nauki, nauczę się... Yy, nauczę się no, obrabiać zwierzynę i zrobię to zadanie i potem będę miał zadania tylko cztery, przyjaciel, tylko trzy. Kamień ogniskujący dla guru, przywołanie posłańca śniącego i co się dzieje na bagnach. Czyli wszystkie już misje fabularne. Wow. Nie myślałem, że tak będzie. No, ja sobie zjem mięsko. Dobre mięsko, smażone mięsko. A ile mam surowego swoją drogą? dziewięćdziesiąt sześć. Myślałem, że mam mało tego upieczonego, raczej, że dużo mam surowego, ale jednak się myliłem na szczęście. Wiadomo, że lepiej mieć upieczone niż surowe.
Bo daje więcej po prostu. Dany. Dany, dany szybko. Jak tam, Janek? Wszystko ok? Okej, to fajnie.
Rozejrzę się trochę.
Nie spra...
Spokojnie, nie sprawię żadnych kłopotów, ale znowu będę musiał zejść na sam dół tej kopalni. Ja już robiłem to kilka razy i czuję tak się niepotrzebnie, że niepotrzebnie niektóre rzeczy robię.
Uważać na to. W tej historii.
No, a wracając do tematu, to następnym razem jak tu wrócę, już jako fabularny, fabularny Bezi, a nie ten poboczny Bezi, co pomaga każdemu, kogo spotka na drodze. Tylko ten Bezi, który chce się stąd wydostać i robi wszystko, żeby się stąd wydostać, to wtedy sobie powybijam wszystko, wszystko, co żyje w tej kopalni. Nie wiem, czemu teraz zginąłem. A, i mo, mo, a swoją drogą, czemu nie? Przetestujmy to, co Deniek mówił. Znaczy, co to mówił? A rzeczywiście. Jak się naciska delete, to i jak się spada, to się nic nie dzieje. Dzięki, Melkor Szatanik, nie Deniek. Chyba ty to napisałeś. Sorry, jeśli się mylę, ale dawno czytam. Czytam te komentarze wszystkie oczywiście, ale nie do końca czytam czasami, czasami kto je pisze. Dzięki swoją drogą, jeśli za to, bo teraz się przydało. Ja nie chcę wykorzystywać tych bugów oczywiście, żeby dostawać się w niedostępne miejsca. No ale tak jak mówię, teraz się przydało do po prostu skrócenia mojej drogi. Tam nie ma nikogo pewnie. A danego jak nie było? Tak nie ma. Wąż. No chyba, że było akurat tam, gdzie jak ja spadałem, no ale wątpię. Tutaj będę musiał sprawdzić na tych rusztowaniach wszystkich. Czy, tu, czy ta, aby nie ma tu żadnego imiennego kopacza. No to też trzeba tutaj wejść. Kopacz i kopacz. Ewa kopacz.
No to musi tutaj być, no bo jak nie będzie go tutaj, no to nie wiem, gdzie może być. Chyba że naprawdę w jakimś terenie niedostępnym dla mnie, na razie przez pełz... zablokowanym przez pełzacze. To jest kopacz, więc szanse na znalezienie da danego spadają. I tutaj jest kopacz. Tam jeszcze można wejść. Tyle, że nie wiem jak. Aha, tam. Tuż przy wejściu. Na tereny niedostępne. Zablokowane. No i tym oto sposobem cały odcinek już nam prawie minął. Szkoda, bo nic się w nim nie dzieje. Tylko łażę i szukam jakiegoś danego, który prawdopodobnie nie istnieje tutaj, w tym miejscu. I szukam pewnie źle od samego początku, ale co z tego? No, nie ma go oczywiście tutaj. I to jest prawdopodobnie jedna z niewielu okazji, w której wykorzystuję bugi. Czy tam bugi. Czytając po polsku bugi, po angielsku bugi. No chyba, że mam szukać nie tylko wśród kopaczy. A tu? Tu jest takie opuszczone miejsce, ale tam pełzacze chyba są. Ło. Jeszcze raz poszukam na internecie o tej misji, bo już się kończy czas w tym odcinku.
Gothic jeden dany. Znalazłem ciało kopacza podpisany trup jest znowu. Aha. Dany będzie w kopalni. No to nic, ja myślę, że mogę kończyć ten odcinek, ja tego danego poszukam. No i jak go znajdę, no to rozpocznę następny, bo ten już trwa już wystarczająco długo. A w następnym bym nauczył się ściągania skór z wilków. Głównie chodzi mi o tego białego wilka. Z tym to na tyle. Do następnego odcinka. Cześć. I sorry, że ten, w tym się nic nie działo. No ale trudno.